Dzień dobry moje drogie panny, witam Was w czytaniu uzupełniającym na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Będzie to czytanie, o którym już wspominałam jakiś czas temu, dotyczący niespodzianek, zaskakujących sytuacji, zmian, e, które <laughs> będą być może jakąś rewolucją, czegoś, czego się nie spodziewamy. Oczywiście cały rok dwa tysiące dziewiętnasty można powiedzieć, że póki co jest w, w szczególe jedną wielką niewiadomą, bo nie wiemy, co nas spotka de facto, prawda? Życie pisze swoje własne scenariusze, natomiast spotykamy się tutaj, żeby spróbować odczytać, jakie energie będą na nas oddziaływały. I dzisiaj spróbujemy zobaczyć, jakie niespodzian- jakie niespodzianki przyniesie nam rok dwa tysiące dziewiętnasty. Bliźniętom przyniósł asertywność. Okej. Wam przyniesie zmianę, to zmianę życiową wynikającą z waszego doświadczenia życiowego. Zburzycie coś, żeby zbudować jeszcze raz to coś z kimś innym na zdrowych relacjach, nas opartych na, oparte to będzie na zdrowych zasadach. Odpuścicie jakąś e, sytuację, jakąś, jakiś system, wiarę w coś, w jakąś rzecz. Nie wiem, nie można wierzyć w rzecz, ale chodzi mi, że odpuścicie wiarę w coś, co wam już nie służy, nie pracuje dla was. To będzie bardzo ważna życiowa zmiana, życiowe wydarzenie. I ono przyniesie, będzie niosło za sobą wiele nowych możliwości, które trzeba będzie wykorzystać. Jeśli poczujecie się w czasie tej zmiany przytłoczone, to po pierwsze, pamiętajcie o tym, że macie bardzo um, silne, intelektualne um, umiejętności analityczne wychodzenia z różnych trudnych sytuacji. Zostańcie sfokusowane, zostańcie skoncentrowane. E, dodatkowo Proście o pomoc innych. Może być tak, że te zmiany, które będziecie chciały doko-, tej zmiany, ta zmiana, którą, której będziecie chciały dokonać, będzie niosła za sobą jakieś nowe obowiązki i to może być dla Was stresujące i to może być związane z tym, że za dużo dzieci, dzie-, rzeczy dzieje się naraz. I okej, Wy macie absolutnie te zdolności do układania priorytetów, do żonglowania sprawami, natomiast nawet dla Was ta sytuacja może być za ciężka, za dużo naraz. Za dużo odpowiedzialności, za dużo rzeczy do zrobienia, za dużo rzeczy do przemyślenia. Pamiętajcie, żeby delegować i rozdzielać zadania. Dodatkowo uważajcie na to, o co prosicie. Pojawia się magik. Natomiast magik mm, jest energią, która mówi o tym, żeby myśleć i mówić i przyciągać do siebie tylko to, czego naprawdę pragniemy. Tylko to, co dla nas najlepsze. Żeby nie myśleć negatywnie, robić tylko długofalowe i długoterminowe plany. Więc będziecie mieli również taką możliwość. To może ta zmiana spowoduje, że będzie można zacząć coś niemalże od zera, a znaczy w sensie od, od początku, ale z pewnego rodzaju już doświadczeniem, tak? Bo głupiec nie ma wiedzy o niczym jeszcze. A magik zdaje sobie sprawę, że ma wszystko w swoich dłoniach i wszystko w swoich rękach, żeby zbudować coś i żeby to dla niego było korzystne absolutnie. Co więcej, trzeba podejmować decyzje i to będzie wasza władza. Ta umiejętność błyskotliwego, analitycznego odnajdywania klarowności i takiej prawdzie w całej, prawdy w całej sytuacji. Dodatkowo właśnie umiejętność podejmowania decyzji może być waszą ogromną siłą. Kiedy wszyscy dookoła nie będą wiedzieli, co robić, wy będziecie wiedzieć, co robić, tak bym powiedziała. I będziecie twardo stać na ziemi i konsekwentnie jakby iść do celu, żeby nic po drodze was nie sproszyło. To przyniesie ta zmiana, to wszystko. Przyniesie pozytywne zmiany. Ta zmiana w sensie to życiowe doświadczenie, to, które was doprowadzi do tego, żeby zostawić to, co już jakby um, no, nie pracuje z wami, tak? E, przynosi bardzo fajne, pozytywne, pozytywne zmiany. Odchodzicie od tych problemów. W tym roku, w dwa tysiące dziewiętnastym, i to Was może zaskoczy, dokonacie zmian dzięki siłą własnej woli, dzięki um, swojej jakby umiejętności podejmowania decyzji, które zostawią za sobą jakiś problem, jakąś sytuację, która bardzo długo się ciągnęła.
Dla niektórych z Was to będzie przeprowadzka, zmiana miejsca zamieszkania, zupełnie nowa energia, zupełnie nowe otoczenie, które będzie powodować, że będziecie po prostu czuły znowu, że żyjecie. Tak? Może za miłością gdzieś pojedziecie, może tak być. Więc jeśli jesteście w trudnym czasie, w czasie tych zmian, jeśli coś nie idzie po Waszej myśli, pamiętajcie, jaki jest cel. Po pierwsze. Po drugie, myślcie i mówcie optymist- pozytywnie. Nie przyciągajcie do siebie tego, co, czego nie chcecie. Po drugie. Po trzecie, proście o pomoc ludzi Wam bliskich. Oni mogą Was wesprzeć radą, dobrym słowem, finansowo nawet, tak? Pamiętajcie, że macie wokół siebie bliskich i te zmiany mogą być z ogromnymi turbulencjami, natomiast rezultat to jest nowe życie, być może dla niektórych z Was w nowym miejscu, a, być, a, a, dla, a dla większości nowe życie bez jakiegoś obciążenia, które się ciągnęło od dłuższego czasu. To tyle. Bardzo Wam dziękuję, moje drogie panny. Uważajcie na siebie i jesteśmy w kontakcie.